Zasady na mojej nocowance. Najpierw sobie razem saunujemy.
Po pierwsze, to nie saunujemy. Trzeba nazbierać drzewa, zbudować szałas.
Potem jemy rosół, oczywiście bez glutenu, bez laktozy.
Francuska racja wojskowa jako prowiant
Po wspólnym jedzeniu przechodzimy do wspólnego oglądania filmów.
i czytamy poradnik bezpieczeństwa.
Po oglądaniu idziemy do łóżka.
Śpimy pod gołym niebem. Także jeżeli komuś to nie pasuje, no to wybaczcie niestety, no ale takie są warunki dzisiejszej, dzisiejszej nocowanki. Czas się sprawdzić po szkoleniu Survival Techem. Dzisiaj sprawdzam się w akcji. Zawsze chciałem to zrobić z rzeczami z Temu, żeby było ciekawie. Zobaczymy, co to będzie. Bez żadnych namiotów, piecyków. Buduję swój szałas, nocleg. Dodatkowo rozpalam ognisko krzesiwem. Aura ciekawa, bo jest koło zera. Dodatkowo jeszcze śnieżek pruszy. Ja szukam jakiejś miejscówy, żeby się fajnie dzisiaj rozbić, fajnie pobiwakować, bez stresu. Zobaczymy, co to będzie. No i naprawdę z minimalną ilością sprzętu, bo nie mam go naprawdę dużo. Mam tylko rzeczy tak naprawdę niezbędne, gdzie ja gdzieś tam zawsze w swój taki plecak, nie nazwę go ratunkowym, ale taki survivalowy mam spakowany, więc w razie gdyby coś się działo, zawsze, zawsze go biorę. Dodatkowo wymyśliłem sobie, że będę budował dzisiaj schronienie, tak jak to było na szkoleniu, więc już bez pomocy dodatkowych rąk zrobię to sam. Zobaczymy, co z tego będzie. Najpierw muszę znaleźć jakąś miejscówę. Chyba znalazłem swoje miejsce. Tu mam taki fajny zagajniczek, przed nim się rozłożę, tam jest sporo materiału, więc myślę, że to będzie dogodna sytuacja też, żebym raz był osłonięty, dwa mieć materiał w miarę blisko siebie. Wiadomo, że to sobie wszystko nazbieram dzisiaj, nie? Ale myślę, że to będzie dobra idea. No zobaczcie. Czym się kieruję? Nie ma śniegu, gdzieś tam naturalna bariera z tyłu, w razie czego ten przewrócony konar i myślę, że tu będzie idealne miejsce. Krok pierwszy, budowanie szałasu. Jako schronienie posłuży mi tarp, który kupiłem na Temu. Kuźwa, jakie on ma wymiary? Niby dwa na trzy miał mieć. Będzie mi jeszcze potrzebny linka, sznurek oraz piła.
Kurna, że ja tego tarpa tak mało wziąłem. No ale cóż, no taki mamy klimat, jak to mówiła nasza ministra. Poszło. Rozpoczynamy nocowanie. Ale myślę, że y, ten szałas nie daje mi spokoju. Powiem wam, że Julia Wieniawa na bank by tutaj nie przyszła na nocowankę. Na bank. Francuska racja wojskowa w prawdziwych warunkach. Zobaczymy, co to jest. Ile jest tego warte. Już muszę się posiłkować światłem, bo już jest ciemno. Ale jestem rozgrzany, tak się napiłowałem, że Jezu, mi jest gorąco. Ale się muszę ubrać zaraz, bo tu będę chory, kurna. Jestem jakieś półtora metra od ogniska, bardzo ciepło, nawet kurtki nie mam, więc yy, zapowiada się ciekawa noc. Ale zanim noc, to trzeba coś zjeść. Francuska racja. Otwórzmy, zobaczmy. Ja myślę, że na nocowanku u Julki to, to bardziej sushi by wleciało niż coś takiego. Ponoć zachwalana, ponoć bardzo dobra. No, ja jestem ciekaw. No nie powiem szczerze, że trochę się przetrzymałem, jestem bardzo głodny. Przy was otwieram. Francuska dwudziestoczterogodzinna racja wojskowa. O, ciasteczka. Baton czekoladowy. Ile rzeczy. Isostar. Mix drink. Czegoś bym się napił, jakiejś herbaty. Kakao. Baton. O kurna. Powiem wam szczerze, podoba mi się. Szałas mi się nie podoba, ale podoba mi się, że w takich warunkach będę testował rację. Co to jest? A, kawa, herbata, cukier. Musli, to na śniadanie. Zupka, elegancko.
Dwie duże konserwy, to zaraz jedną wpierdzielę i to, co szanuję, podgrzewacz. Ja mam ognisko. O, tu jeszcze jakieś kurna, co to jest? To wygląda jak jakiś kawior. Jedną otworzę. Zobaczę. Chili con carne. O kurna. W każdym razie dzisiaj dwie zjem, bo jestem kurna wypuszczony. Batony, ale na grubo. I chusteczki jest. Chusteczki. Wiecie po co. A gdzie ja mam jakąś łyżkę? Chłopie, dawaj mi łyżkę jakąś. Dobra, jakoś sobie poradzimy. Chociaż na to przygotowany nie jestem. Dobra, będę podgrzewał chili con carne, a w międzyczasie fromage. Eee, czad. To z tymi kurna krakersami to wpierdzielę. Sorry, że tak mówię, ale jestem turbo głodny. Na mój późny obiad wpada chili con carne. Widzisz, Julka, kurna, jak się bawimy? Po francusku. O, ale to będzie dobre. W międzyczasie spróbuję fromage i z wieczka zrobię sobie łyżkę. To jest dobry pomysł. Kurna. Technologia. Krakersiki. Bardzo ładne. Nie wiem, czy to w ogóle widać w tym świetle. Staram się jak mogę, uwierzcie. Ale jestem głodny, ja cię kręcę. No pachnie serem. Ale to zaraz spałaszuję. Dzień dobry, Francja. Ale dobre. No serowe fondue. W tych warunkach polowych czegoś takiego nie jadłem. Patrzę się teraz na kadr i sam nie dowierzam, w którym miejscu jestem i co robię. Naprawdę. No normalnie ser. Ale to jaki śmierdzący. Ło. No chodzą mity, że Francuzi to naprawdę potrafią dobrze zjeść, ale no tu jestem turbo zaskoczony. No co za ser. Że ja normalnie mógłbym to gościom dać i by każdy się zajadał. No jeżeli tak się zapowiada francuska racja wojskowa, to, to bonjour, bonjour. Bardzo ładnie to wygląda i bardzo ładnie pachnie. Spróbuję i wam powiem. No tak to jeszcze nie jadłem, ale chrzanić to. Nieważne jest, jak wygląda, ważne, że działa. Smacznego. Chili con carne francuskie. Sprawdzam. Ożeż dupę, ale zajebiste. Zobaczcie, jak to wygląda. Zajebiste. Przepraszam, bardzo dobre. Bardzo dobrze przyprawione. Nie trzeba tu doprawiać soli, pieprzu. Super to smakuje. W takich warunkach, oj, to ja jestem ukontentowany. Ciekaw jestem tylko, jak mój śpiwór z temu się spisze. Najlepsze danie do tej pory, jakie jadłem. Bez jaj. No naprawdę dużo słyszałem opinii na temat francuskiej racji, że jest bardzo dobra.
No ale nie podejrzewałem, że to będzie aż takie danie. No to jest danie takie naprawdę super. Piszcie, jak takie materiały wam się podobają w momencie, kiedy rzeczywiście ruszam na tak zwaną nockę w teren i przy okazji testuję rację. To jest fajne, przyjemne z pożytecznym uważam, że w takich warunkach taką rację powinno się testować. Jeszcze gdybym tylko kurna łyżeczkę miał, to by było super. Kukuryczka, fasola, mięsko w fajnym sosiku, bardzo dobrze przyprawione, super smakuje, jak takie spaghetti, ale bez makaronu, dobrze doprawione i pikantne delikatnie. Z mojego szałasu nie jestem zadowolony, no to istny szałas jest, ale na głowę mi nie pada, więc to jest najważniejsze. Ale jedzenie podnosi morale, naprawdę podnosi i to jest coś super. Pojedzone, dołożone, ubrany, to czas na trochę rozrywki. Poradnik bezpieczeństwa. Otwórzmy, zobaczmy. Kupę kasy ponoć nam to zostało wydane. Początek wita nas takimi słowami. Twoje przygotowanie ma znaczenie. W ciągu ostatnich lat zagrożenie wobec Polski znacznie wzrosło. Dezinformacja, cyberataki, zagrożenia hybrydowe, sabotaże, sabotaż czy dywersja są wykorzystywane do destabilizacji państwa. Kurde. Dobra. Panie Kamysz, coś my tu mamy. Zdrowo się odżywiaj. Zadbaj o zdrowie psychiczne. Miej przy sobie niezbędne leki. Podtrzymuj kontakty z osobami, na których możesz polegać. Nie wahaj się korzystać z profesjonalnej pomocy psychologicznej. Gdzie jest o tej toalecie? Bo to wszyscy pokazują. Z takich rzeczy, które ja mam, które wprowadziłem jakiś czas temu, jeszcze jak wybuchł ten, nazwijmy to konflikt na wiadomo gdzie, to mam, no powiem, mam kupione kilkanaście litrów benzyny, agregat, samochód zawsze zatankowany, no i taką swoją skrzynkę z podstawowymi rzeczami, z jedzeniem, z lekarstwami, z dokumentami i to zawsze stoi przy drzwiach. Nie jest wielkich rozmiarów, ciężkie jak cholera, bo i ryż tam jest, i kurcze, konserwy i tak dalej, ale to ja już jestem na to przygotowany od, od kawał czasu. Zapasy domowe na minimum trzy dni. No ja mam zapasy na dwa tygodnie. Taka edukacja była chyba w szkole, ja nie wiem, czy nadal jest. Kiedyś było P O, przysposobienie obronne, kojarzycie? To myślę, że to jest przedmiot, który takich rzeczy powinien uczyć. Nie wiem, czy to nadal jest w szkołach. Muszę się zorientować. Higiena w kryzysie. No moja higiena dzisiaj będzie wyglądała tak, że papier toaletowy i, i zakrzak. W przypadku braku bieżącej wody możesz stworzyć prowizoryczną toaletę, nakładając na wiaderko plastikową torbę. Po użyciu wyrzuć torbę z zawartością do osobnego pojemnika. Nieprzyjemne zapachy zneutralizujesz za pomocą ziemi, trocin i żwirku. Poczytałem, ale rozrywka. Ja myślę, że u Juli Wieniawy było lepiej. Chociaż sobie pooglądała Taniec z gwiazdami. Dobra.
Coś bym przekąsił. Co my tu mamy? Izostar. Batonik. Przyda się. Przed dwudziestą. Tak się prezentuje. Sprasowany. Wygląda jak, jak te sezamowe ciastka. A w smaku? Czuć trochę miodu. Jest rzeczywiście sezam. Bardzo neutralny. Dobra. Nudy to muszę wrócić do poradnika. Żywej duszy nie ma. A tak wygląda moja norka. Ogarnąłem się trochę. Widzicie, jak to wygląda. Spartańskie warunki. Kupiłem sobie na Temu rękawiczki i czapkę. Mówię, będę siedział. Ciekaw jestem, jak to będzie działało. Już trochę zaczyna wiać. Aha, to skarpety. O Jezu, jaki poliester. No to ich nie założę. A, taka kominiara. Ej, do spania dobra. O, rękawiczki założę. Zaczyna ciągnąć chłodem. Widzicie, jakie rzeczy na nocowance? Super. Kupiłem śpiwór, też na Temu, ale nie wydaje mi się, żeby to było jakieś jedno wielkie dziadostwo, bo to jest polska marka. Bas. Polska Home Line. Wygląda obiecująco. Więcej wam powiem wieczorem, znaczy w sensie rano. Do tego wziąłem biwi. Biwi to jest taki pokrowiec na śpiwór. Co prawda zagrzeje się w tym niesamowicie, ale dodatkowo będzie mnie to chroniło przed wiatrem, przed mrozem. Boże, jaki ładnie zapakowany. No, może być całkiem fajnie. No ale zrobię szybki test. Zobaczymy. Przed jedzeniem jeszcze. Kurtkę powinienem ściągnąć, to jeszcze ściągnę, wiem. Wyjątkowa noc mi się trafiła. Jest koło zera, ale nie czuć tego w ogóle. Całe szczęście deszcz ani śnieg nie pada w ogóle. Więc jest całkiem, naprawdę, całkiem przyjemnie. Coś w nocy widziałem, że ma po popruszyć, ale to ja będę spał w swoim szałasie. Jak włóczyki. No to, szanowni widzowie, kolejne danie. Tak to się prezentuje. Nie wygląda zbyt apetycznie. Jakaś pasta? Myślałem, że tu będzie makaron w środku. Nie wygląda, a smakuje. Szarpana, jak wołowina jakaś?
Bardzo smaczna. No tak to się mogę bawić. Tak to ja mogę nocować. Ja tak trochę prześmiewczo to robię. Ale jakiś, jakiś motyw przewodni jest. Nie mam ochoty na żadną herbatę, nie mam ochoty na żadną kawę. Zrobię sobie to jutro rano. Siusiu, paciorek i spać, jak to mama mówiła. No zobaczymy, śpiworku, co ty kurna potrafisz. Ale żeby ci pomóc, to zakładam biwi. Czyli taką osłonę, nazwijmy to. To nie jest nic innego jak folia. Całkiem możliwe, że się zaparzę, jak coś, to w nocy to ściągnę. O Boże. Ale przyjemnie. Dzień dobry widzowie. Kilka minut przed siódmą, żeby was jeszcze nie zmylić, jest ciemno. Noc ciepła, ale mokra. Pod tym biwi zaczęło się skraplać. Mała sałenka się zrobiła. I czuję, że w niektórych miejscach śpiwór mam przemoknięty. Nie mogłem spać od pierwszej do trzeciej, a tak to było fajnie. Do ogniska w ogóle nie dokładałem, poczekałem, aż się wypali i sobie zasnąłem. Jest fajnie, jest przyjemnie, jest bardzo świeżo i ten zapach lasu. Za mną chodzi, nie mogę się... O, alarm. Wstawać, dziady. Mam ochotę napić się czegoś ciepłego, coś zjeść i koniec nocowanki. Robię kawkę, wykorzystuję podgrzewacze. Z racji francuskiej robię śniadanko, wam pokazuję. I zbieram mandżur. Ale naprawdę spodziewałem się, że noc będzie mroźna, a, a naprawdę dupka mi nie zmarzła. Naprawdę dupka mi nie zmarzła. Obawiałem się, że będę musiał siedzieć, dokładać, a tu chwila testu i się obroniło. Dobra, koniec pitolenia. Bo tu przeżywam jakby nie wiem co.
Czarna francuska kawa o poranku. Ale mocna. Dałem dwie saszetki. Może nawet nie wiem, jak ja wyglądam. Czy jestem czysty, czy jestem brudny, nie mam zielonego pojęcia. No ja tak wyglądam rano. Dobra, robię musli, a w międzyczasie jeszcze pokażę wam, co to tutaj mam. Tu widziałem, że mamy jeszcze jedną taką konserwę. Tu mam jeszcze jakieś dwa batoniki, cukierki ananasowe. Dobra. Yy, znalazłem taką konserwę jeszcze. To będzie, że tak powiem, moja przystaweczka do śniadania. Ta konserwa. Tak się prezentuje. Nie mam bladego pojęcia, co to jest. No ale muszę wam powiedzieć, że francuskie jedzenie robi naprawdę robotę. Jeżeli będziecie mieli możliwość gdzieś spróbowania francuskiej racji, spróbujcie, nie pożałujecie. Tak to wygląda. Widzę, że to ma trochę konsystencję takiego paszteciku. Mięso jakieś. Mm. No ale pyszne. No kurna, ale pyszne. Kurna, to, to tak jakbyście gdzieś jakąś puszkę premium kupili. Voyage musli. Tak one się prezentują, te musli. Musi trochę wciągnąć. Mmm. Bardzo fajne, czekoladowe. Nie są oszukane. Galaretka taka. Do kawki w sam raz. O, ja cię kręcę. No można byłoby w tym kogoś rzucić. I by poczuł. To co dobre szybko się kończy. Ja kończę jeść i zapraszam Was na kilka słów w ramach pożegnania. Podsumowania całego tego nocowankowego wyjazdu. A już wypiłem kawę, już od razu inaczej. Kurna. Człowiek coś zje i morale od razu do góry skaczą. Da się przenocować niskim kosztem w lesie, samemu rozpalić ognisko, samemu zbudować szałas i o wszystko zadbać. Jeżeli chodzi o tą francuską rację, powiem wam petarda. To jest chyba najlepsza racja wojskowa, jaką do tej pory jadłem. Naprawdę mogę powiedzieć, że jest mega, mega taka dopracowana, wykwintna, no kurna restauracyjna. Te słodycze, wszystko tam się zgadza. Jedyny minus to brak łyżeczki, widelca i tak dalej. No to już mogliby Francuzi dać. Ech. Piszcie, jak takie materiały wam się podobają, czy chcielibyście więcej. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję. Lecę montować dla was ten materiał. Trzymajcie się ciepło. Na razie, pa, pa. Spodobało się i chcesz więcej? Żaden problem. Na lewo najnowszy film, z prawej moja propozycja dla Ciebie. Pamiętaj, Team Łukasz zawsze subskrybuje.